Nagroda pana burmistrza.
A, po rurkach z kremem sześć hamburgerów, a na deser jeszcze kosteczka cielęca.
Nie mam pojęcia, dlaczego to nie chce działać.
Co to za okropny hałas? Oj, no już ja cię uciszę.
Czyżbym źle wyliczył? O, Domel, gdzie i kiedy nabiłeś sobie guza? O, o, o. O! Domel, młotek nie nadaje się do jedzenia, oddaj.
Wiem, przecież nie jestem piecem ochotniczym. Kiedy nareszcie przestaniesz walić w tego gruchota?
Gruchota? To mój najnowszy wynalazek. Nazywa się Super Auto.
Możesz sobie mówić, co chcesz, ale dla mnie to jest super gruchot.
Licz się ze słowami. Jestem twoim właścicielem, uważaj.
No, no co za bzdury, gdyby nie ja, zginąłbyś marnie.
Co takiego?
Przestańcie się kłócić!
Hmm, Beatrix na horyzoncie.
Z nią nie wygramy.
Domel, więcej szacunku dla ludzi. Pan też nie jest lepszy.
Hmm?
Uhu. Ależ pana czuć jakimś smarem. Proszę zdjąć ubranie, spróbuję je wyprać.
Nie, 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 dziękuję. Sam piorę swoje rzeczy. Dziękuję, nie, nie.
Przy okazji, Ron, mógłbyś się wykąpać.
Oj, ty dzisiaj oberwiesz.
E, przyjacielu, zachowuj się godnie.
Przestań mnie pouczać.
Nie masz przecież trzech lat, ale najpierw wybierz swoje ubranie.
Naprawdę zaraz cię zbiorę.
O, ojej!
Co ci się stało?
O, nie wiem, nie wiem. Coś mnie uderzyło w pupę.
Panie Ron, proszę nie zmieniać tematu, tylko zdjąć ubranie.
Oj, Domel, co ty wyprawiasz?
To nie ja.
Dlaczego kłamiesz?
Ale to nie ja.
Znowu zaczynacie!
Jak zwykle Ron wykorzystuje mnie do najczarniejszej roboty. Ojej.
Czołem, pracusiu!
Wszystko przez ciebie.
No to co, no to co, no to co?
No, czekaj, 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 ja ci pokażę, ja ci pokażę.
Ach, Domel, czemu wchodzisz mi w drogę?
To nie moja wina, oj.
Prze pana, znalazłem to w krzakach.
Dziękuję ci, Bleki. Jesteś bardzo uprzejmy. Widzisz, nie mam z Domela żadnej pociechy. Nie potrafi nawet załatwić.
Strasznie, bo mnie udusisz.
O, no zostaw go!
Dzień dobry, panie Ron.
O,
Cześć, Domel. Co wy tu robicie na ulicy?
o, Cherry.
Cherry, mój pan jest niesprawiedliwy.
O, bo to leniwe psisko nie potrafi niczego załatwić.
Tak? Nie wierzę, przecież to wyjątkowy pies.
Słyszałeś, słyszałeś? Jestem wyjątkowy.
O!
O, dzień dobry!
Jak się pan miewa? Co słychać w mieście? A, a co, festyn? Doroczny festyn organizowany przez Radę Miejską.
A nagroda burmistrza przypadnie temu, kto zapewni obywatelom miasta najlepszą rozrywkę.
Kto wie, może właśnie mnie uda się zdobyć tę nagrodę.
O nie, nagroda będzie moja. Na pewno wymyślę coś genialnego. Auto gotowe. Dam głowę, że zadziwię całe miasto.
Ten gruchot ma rozerwać uczestników festynu?
Chodź, czas na próbną jazdę.
O nie, ja się boję.
Jeżeli teraz nie pojedziesz ze mną, później nie podzielę się z tobą moją nagrodą.
A co będzie nagrodą?
Nie wiem, <laughs> sto kilogramów bewsztyków, albo może hamburgery na cały rok.
Hamburgery na cały rok! A, jadę, jadę!
Och, ty łakomczuchu, odpalamy!
Dlaczego jedziemy tak wolno? Wszyscy nas wyprzedzają.
Nie popędzaj mnie, to próbna jazda.
Ojej, ile samochodów, jaki straszny korek.
Zaraz docenisz mojego gruchota. Proszę.
A, ratunku! A, kolejny zwariowany wynalazek.
Teraz uważaj. Jak ci się podoba, panie Narzekalski?
Ron, jesteś po prostu genialny!
<laughs> Dzięki. I raz, i dwa, i trzy.
Kapitalna zabawka! Ojej, daj spróbować, daj!
Przestań! Uspokój się, nie dotykaj! Zwariowałeś? Popatrz, głupka się sobie narobiłeś! Straciłem nad nią kontrolę! A, przez ciebie zaraz wpadniemy do rzeki! A, żegnaj, nagrodo!
Żegnaj, nagrodo. E, co zamyślasz?
Nie widzisz? To balon. Aj, skończył mi się klej. Czy mógłbyś skoczyć do domu i poszukać go? Na pewno tam gdzieś leży. Poszukaj, co?
Aha. Nie mogę przepuścić takiej okazji.
E, klej, klej, gdzie jest klej? E, myślałem, że tutaj nie ma. Aha. Dziwne! Ej, nie rozumiem, kto tu postawił klej i proszek do pieczenia.
Domel, czemu się grzebiesz? Pośpiesz się!
Idę, idę. Ej, niosę klej.
Wcale nie klej, tylko proszek do pieczenia, bo zamieniłem torebki.
Szanowni obywatele naszego miasta, w imieniu Rady Miejskiej witam was na naszym dorocznym festynie.
Wspaniała uroczystość!
Ciekawe, kto zdobędzie nagrodę burmistrza.
Ja przyznałbym ją orkiestrze.
A może zdobędzie ją pani Beatrix za ciasto?
A, słuchajcie, ja bym stawiał na Rona i na jego wspaniałe...
Ciekawe, co wymyślił tym razem.
Domel, chyba najwyższa pora zademonstrować nasz balon.
E, leć sam, ja chcę skosztować ciasta. Ja...
O, rezygnujesz z nagrody, tak?
Ale ty jesteś. Wycofuję się, mam lęk przestrzeni.
O nie, kochany, za późno. Żegnajcie!
Wracajcie cali i zdrowi!
Musisz przyznać, że widok jest piękny.
Niedobrze mi.
Zaraz całe miasto przekona się, że mój balon jest niezwykły.
Co chcesz zrobić?
A co? Zaraz zobaczysz. Jak słyszę z wrażenia, odebrało im mowę, a to dopiero początek.
No, no, o, chcę na ziemię, na ziemię.
Pierwsza na świecie balonowa huśtawka przyzna, że to pomysł genialny.
No, ojej, o rety, ale mi niedobrze, już myślałem, że po mnie. O, Bleki, teraz ja zrobię mu kawał. Tam w dole jest Cherry, widzisz, Ron?
Co? Gdzie? Pokaż.
Tam, zejdź niżej.
Gdzie moja ukochana?
A masz, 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 a masz. Aha, tchórzliwe kocisko schowało się. A w co on się ustroił? Znów coś knuje.
Zaraz zobaczysz.
O, o, de, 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 de. A i co teraz?
Przestańcie! Tracę kontrolę nad balonem. Co się dzieje? Balon rośnie jak ciasto!
Bo zamieniłem klej z proszkiem do pieczenia.
Coś ty narobił!
Ja mam swój balon!
Moje gratulacje. Proszę o brawa dla Cherry, zdobywczyni nagrody.
Wiedziałam, że zwycięży!
Ślicznie słodka nasza Cherry.
Ojej, zasłużyła na tę nagrodę.
Na pewno.
Ron, Dommel, zwyciężyłam!
Moje gratulacje.
A moje też. A co dostałaś w nagrodę?
Ciasto, które pani Beatrix upiekła specjalnie na tę okazję. Dommel, chcesz skosztować?
Ojej, oj, nie, niestety dzisiaj nie mogę jeść niczego, co zawiera proszek do pieczenia.